No każdy pokazuje to, co umie, każdy umie coś innego. Na przykład no, jeden wymyśla, prezentuje pomysł drugiemu, drugiemu się to spodoba i jedziemy.
No na bieżąco wymyślamy, w każdej chwili. Jak mamy wolny czas, to myślimy, jaki tam układ zrobić.
Myślicie o tych kompozycjach, tak?
Tak.
Tak.
Wcześniej.
Tak. Zmieniam nogi.
A czym się inspirujecie?
3, 4.
Jest ktoś, kto...
Tak, są tacy bardziej znani tancerze tego tańca, którymi możemy się inspirować.
Kto to taki?
A to różnie, akurat z Polski to jest tam też kilku, z Wrocławia, z Krakowa. Na świecie to tacy bardziej znani to są w reklamach, co?
No z Francji jeden.
Z Francji, jego pseudonim to B-Boy Lilu. Nie mam pojęcia, ile tańczy, ale jest naprawdę dobry. No, to tyle.